Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest HowToBasic. Zapraszam do oglądania. HowToBasic to kanał posiadający ponad 15 milionów subskrypcji i zebrał prawie 3 miliardy wyświetleń. Jak można zauważyć, na kanale posiada różnego rodzaju mniej lub bardziej ważnych życiowych poradników. Najpopularniejszy filmik na kanale posiada prawie 80 milionów wyświetleń. Poradnik ten dotyczy zakładania prezerwatywy. Z kolei drugi najpopularniejszy filmik posiada ponad 75 milionów wyświetleń i ma za zadanie pokazać nam, jak szybki sposób wyrobić kaloryfer na brzuchu. Więc warto sobie zadać pytanie, co w tym takiego właściwie nadzwyczajnego. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to kanał jak każde inne. No właśnie, na pierwszy rzut oka, bo wygląda to trochę inaczej, ponieważ te filmiki to tak naprawdę parodie poradników. Oczywiście na początku większość z nich zaczyna się normalnie, dając nam mylne wrażenie, że to naprawdę profesjonalne poradniki. Oczywiście do momentu, kiedy pojawiają się w nim jajka oraz kilka innych abstrakcyjnych przedmiotów i czynności, które przede wszystkim mają za zadanie wprowadzić prawdziwy chaos. Dosłownie i w przenośni, bo często skutkują one potwornym bałaganem. Co prawda stali widzowie z każdym nowym filmikiem raczej nie spodziewają się niczego normalnego. Bardziej jednak ciekawi ich fakt, jak potoczy się dany filmik, bo wbrew pozorom nie każdy wygląda tak samo. Jednak chyba najlepszą częścią widowni są randomowe osoby, które najzwyczajniej w świecie poszukiwały właściwego poradnika, aby na przykład zrobić lasagne czy naprawić laptopa po zalaniu. Oglądają sobie tego typu filmik, a już nawet w trakcie wykonywania tych pierwszych podstawowych czynności nagle widzą coś takiego.
Oh, Jesus Christ, that scared me. <laughs>
Reakcja musi być bezcenna. Może przejdźmy do tego, jak to właściwie się wszystko zaczęło i omówmy sobie jego pierwszy filmik, który pojawił się 8 grudnia 2011 roku. <laughs> No nie ma co się oszukiwać, no myślę, że lepiej się nie dało zacząć tego kanału. I to nie był dzień, w którym HowToBasic wstawił swój pierwszy film na kanale. Wstawił swoje pierwsze 3 filmy na kanale. Prócz podnoszenia parasola dotyczyły kolejno oszczędzania energii oraz zamykania drzwi. Oczywiście po tak produktywnym dniu musiał sobie zrobić małą przerwę i powrócił 26 marca 2012 roku z poradnikiem, jak spłukać wodę w toalecie. Pewnie część z Was zastanawia się, czy tego dnia opublikował jeden filmik, czy może jak ostatnio były to 3 filmiki. No więc Wam dam pole do popisu i możecie zgadnąć, ile ich było. Dam Wam tak powiedzmy kilka sekund, ok?
Już? Dobra. Więc pewnie większość z Was zgadła, że łącznie tego dnia opublikował 94 filmiki. Co prawda wszystkie miały maksymalnie kilkadziesiąt sekund, ale myślę, że i tak to robi niemałe wrażenie. Po krótszej przerwie niż ostatnio, mianowicie 12 kwietnia, opublikował kolejny filmik dotyczący pranku z kolą. Jak na ten kanał, nie byłoby to nic dziwnego. Ale był to przełom kanału, ponieważ od tego czasu mniej więcej wstawia swoje filmiki regularnie. I nie po kilkadziesiąt na dzień. Uznał, że wystarczy jeden. I również ten czas zapoczątkował stosowanie dużo bardziej profesjonalniejszych miniaturek niż wcześniej. Mijało już dobre parę lat, a HowToBasic coraz bardziej zyskiwał na popularności. Wraz ze swoimi nadzwyczajnymi filmikami w 2017 roku już dobijał 10 milionów subskrypcji. Wtedy właśnie 16 grudnia opublikował legendarną ankietę, która dotyczyła tego, czy na 10 milionów subskrypcji ma pokazać twarz i jak się pewnie domyślacie, zdecydowana większość była za. Śmiało można powiedzieć, że miał to być jeden z największych wydarzeń na YouTube. I fani się tego doczekali 24 marca 2018 roku. Filmik aktualnie ma ponad 35,5 miliona wyświetleń. Co ciekawe, w 48 godzin po publikacji filmik już posiada 12 milionów wyświetleń. Więc trzeba przyznać, że narobił niezłego szumu. Wszyscy byli w szoku, gdy okazało się, że HowToBasic to tak naprawdę Michael Stevens z kanału Visage. Kanał głównie opiera się na nauce i technologii i zebrał do tej pory ponad 16 milionów subskrypcji. I naprawdę ciężko było uwierzyć przez ten cały czas, że był to Michael. No i słusznie, bo tak naprawdę okazało się, że to inny youtuber. Mianowicie Max Mofo. A później okazało się, że to jeszcze inny gość. No i tak w kółko i w kółko w sumie i tak ostatecznie to okazało się, że było to chyba z kilkanaście, kilkadziesiąt youtuberów, więc no ten filmik to był <laughs> oczywiście jeden wielki żart. Na końcu filmiku jest przedstawiona osoba, która prawie odkryła, kim jest nasz youtuber. Ale pech tak chciał, no, że został przez niego zabity. No cóż, wychodzi na to, że zbyt szybko nie dowiemy się, kim jest dokładnie HowToBasic, albo może kim są, bo sprawa może być trochę bardziej skomplikowana. Ale kto wie, może na 20 milionów subskrypcji, <laughs> może dowiemy się czegoś więcej. I to by dzisiaj chyba było na tyle. Jeśli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, do których link znajdziecie w opisie, oraz na drugi kanał, na którym będę publikował skróty ze streamów moich. Więc trzymajcie się i yo!